Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Państwa, jak wiecie, e, remontuję lokal, który będzie służył jako galeria, klub szachowy. W dalszym ciągu jest potrzebna pomoc, w dalszym ciągu ten lokal jest remontowany. Dużo już zostało zrobione, wymienione okno, wymienione drzwi, odgrzybiony, tynk zdjęty, cegły prawie wyczyszczone. E, połowa lokalu, sufit, połowa sufitu jest zrobiona, jeśli chodzi o błazerię. Stał się wypadek, spadł z drabiny. E, następnie potrzebuję dalszej waszej pomocy na e, hydraulikę, e, elektrykę oraz stoliki czy szachy, że można było miło spędzić czas i każdy będzie z Was w przyszłości, jak ten lokal będzie otwarty, mile widziany. Bardzo proszę o pomoc i wsparcie. Dziękuję, pozdrawiam.